Witam Was w audycji Historie Biblijne. Jest to odcinek dwunasty, a czwarty odcinek z serii o Herodzie Wielkim i jego rodzinie. Dzisiaj właśnie będę się skupiał na rodzinie Heroda Wielkiego, szczególnie na jego sześciu synach. Zaczynajmy więc. Herod Wielki jest chyba najbardziej znany z opisanego w Biblii rozkazu zabicia wszystkich dzieci w okolicach Betlejem. W Ewangelii Mateusza, drugi rozdział, werset szesnasty, czytamy, że wydał rozkaz, aby pozabijać wszystkie dzieci w Betlejem oraz całej okolicy od dwóch lat i młodsze. Powodem tej decyzji miał być fakt, że mędrcy ze wschodu powiedzieli mu, że urodził się król. Czy ten fragment Biblii jest prawdziwy? Czy ten fragment mówi o czymś, co się naprawdę wydarzyło? Nie mamy potwierdzenia w źródłach świeckich, ale dzisiaj będę mówić o tym, jak Herod Wielki traktował swoich własnych synów. Myślę, że to może pomóc wam podjąć własne zdanie w tej kwestii, czy Herod Wielki mógł wydać taką decyzję o zabiciu tych dzieci. Zanim jednak przejdziemy do dzieci Heroda Wielkiego, warto wspomnieć o jego ojcu oraz starszym bracie. To, co ich spotkało, tłumaczy w pewnym sensie, dlaczego później Herod był tak podejrzliwy oraz dlaczego zabijał tych, którzy, jak mu się wydawało, spiskowali przeciwko niemu. Ojcem Heroda był Antypater, a starszym bratem Fazael. W czterdziestym czwartym roku przed naszą erą zabito Juliusza Cezara. Wybuchła wtedy wojna domowa. Korzystając z niej, wrogowie Antypatra i Idumejczyka wysłali wielu skrytobójców. W końcu przekupili podczaszego, który otruł ojca Heroda. Gdy zabójcy Cezara w końcu zginęli, czyli gdy zakończyła się ta wojna domowa w Cesarstwie Rzymskim, doszło wtedy prawie do kolejnej wojny domowej pomiędzy zwycięzcami, czyli Markiem Antoniuszem oraz Oktawianem. Korzystając z tego konfliktu, na wschód najechali Partowie. Ich wsparcie dostał potomek dynastii machabejskiej, Matatiasz Antygon. Został on ostatnim z dynastii machabejskiej królem Judei. Podczas zdobywania tej władzy podstępnie zabił starszego brata Heroda, czyli Fazaela. Wtedy Herod uciekł do Egiptu, tam spotkał się z Kleopatrą, a później popłynął do Rzymu.
W międzyczasie Marek Antoniusz i Oktawian się pogodzili. Podzielili też sobie strefy wpływów. Cały wschód, granica była we współczesnej Albanii, cały wschód dostał się Markowi Antoniuszowi. Do wschodu zaliczała się oczywiście Judea. A co z Herodem? Niespodziewanie tam w Rzymie został ustanowiony królem Judei przez obu konsulów, czyli przez Marka Antoniusza i Oktawiana. Później tą decyzję poparł także Senat Rzymski. Był rok czterdziesty przed naszą erą. Herod poszedł złożyć ofiarę w świątyni Jowisza w Rzymie, co chyba wyraźnie pokazuje, jak głęboko wierzył w Boga Biblii. Stamtąd Herod wrócił do Judei. Około trzech lat zajęło mu jej zdobywanie. Tak więc jego królowanie, to od kiedy był królem Judei, liczy się gdzieś od trzydziestego siódmego roku przed naszą erą. Ostatniego z królów machabejskich, czyli Matatiasza Antygona, odesłał do Marka Antoniusza do Antiochii, gdzie ten król został zabity. Gdy to wszystko się działo, Herod miał już jedną żonę, ale był też zaręczony z miłością swojego życia, czyli Mariamme. Herod w ciągu swojego życia miał dwie żony o imieniu Mariamme. Mariamme jest to wersja imienia Miriam, imienia, od którego pochodzi także polskie imię Maria. W każdym bądź razie Herod Wielki ożenił się z dwoma kobietami o tym imieniu. Jednak jego pierwszą żoną była Doris. Herod miał z nią syna, który dostał imię po dziadku, Antypater. Jednak później Herod ożenił się z Mariamme, będę ją nazywać Marianną pierwszą, która pochodziła z rodu Hasmoneuszy. Przy okazji przypominam, że Hasmoneusze i Machabeusze to jest ten sam ród. Jak może pamiętacie, rodzina Heroda doszła do władzy, bo Hasmoneusze walczyli między sobą o władzę. Mariamme pierwsza była wnuczką po mieczu z Arystobula drugiego, a po kądzieli Jana Hirkana drugiego. Tak więc miała krew obu walczących niegdyś rodów. Żeniąc się z nią, Herod wchodził do tego królewskiego rodu. Czy jednak musiał się rozwodzić ze swoją pierwszą żoną, Doris? W tamtych czasach wielożeństwo było czymś normalnym. Herod chciał chyba jednak pokazać, że zrywa pogańskie małżeństwo, odprawił więc swoją nieżydowską żonę i jej dziecko. Być może chciał nawiązać do tego, co jest napisane w księdze Nehemiasza. Żydzi w czasach tego namiestnika, czyli Nehemiasza, żenili się z kobietami z okolicznych ludów i później musieli odprawić te żony wraz z dziećmi, które nie potrafiły mówić po hebrajsku. Teraz to zrobił Herod. Skazał na wygnanie Doris i jej syna Antypatra.
Ożenił się z Mariamme i ta księżniczka hasmonejska urodziła mu kilkoro dzieci, między innymi dwóch synów, Aleksandra i Arystobula. Jednak później Herod stał się podejrzliwy także wobec tej gałęzi rodu Hasmoneuszy. Był rok trzydziesty siódmy. Herod po trzech latach zdobył Jerozolimę z pomocą Rzymian. Ostatniego króla z dynastii Hasmoneuszy, jak już mówiłem, odesłał do Marka Antoniusza, gdzie wykonano wyrok śmierci. Antoniusz udał się do Aleksandrii, do Kleopatry. Tam zostały mu przedstawione portrety młodego rodzeństwa, młodziutkiej żony Heroda, czyli Mariamme, oraz jej brata Arystobula. Marek Antoniusz i Kleopatra okazywali ogromne zainteresowanie młodemu potomkowi rodu Hasmoneuszy. Jak już wspomniałem, Herod właśnie stracił ojca, który został otruty, potem starszego brata, a niedawno także młodszego brata, który także wpadł w zasadzkę. Teraz Kleopatra, która chciała rządzić całym wschodem, zaczynała interesować się młodziutkim szwagrem Heroda. Herod przestał ufać Hasmoneuszom. Herod najpierw zabił swojego szwagra, czyli brata Mariamme pierwszej. Herod nakazał go, czyli Arystobula trzeciego, utopić w Jerychu. Być może chodziło o to, żeby nie było dowodów, że został zabity. Można było twierdzić, że sam się utopił w sadzawce. Był on arcykapłanem i ulubieńcem ludu. Herod prawdopodobnie obawiał się, że jak poprzedni arcykapłan z tego rodu, zostanie także królem. Bo przypominam, ród Hasmoneuszy, zwanych też Machabeuszami, to był ród kapłanów, arcykapłanów, którzy także byli królami. Prawdopodobnie właśnie dlatego utopił swojego szwagra Arystobula trzeciego. Później kazał też zabić swoją żonę, mimo tego, że była to miłość jego życia. Kazał zabić księżniczkę Mariammę. A na sam koniec także jej synów Aleksandra i Arystobula. Wtedy do łask wrócił syn z pierwszego małżeństwa. Oficjalnym następcą Heroda Wielkiego ogłoszono Antypatra, syna jego pierwszej żony Doris. Jednak Herod zabił już dwóch swoich synów. Herod był tak podejrzliwy, że zaczął podejrzewać także Antypatra. Kazał go zabić pięć dni przed swoją własną śmiercią. W ten sposób Herod Wielki sam zabił swoich trzech najstarszych synów. Gdyby żył dłużej, być może na liście znaleźliby się także kolejni synowie, a może także wnukowie. Na szczęście dla nich Herod Wielki umarł.
Nie wiadomo dokładnie kiedy, ale żył jeszcze wtedy, kiedy się urodził Jezus. Jest przecież wspominany w Ewangelii Mateusza, gdy każe zabić dzieci w okolicy Betlejem. Wspomniano go też w Ewangelii Łukasza, rozdział pierwszy, werset piąty, gdzie czytamy o kapłanie Zachariaszu, który żył w czasach króla Heroda. Czwartym synem Heroda Wielkiego był jego syn, który dostał imię po ojcu. Aby więc go odróżnić od innych Herodów, dostał przydomek. Jest znany jako Herod bez ziemi, bo nic nie dostał po swoim ojcu. Znany jest także jako Herod Filip, pierwszy mąż Herodiady i ojciec Salome. Ten Herod Filip był synem Mariamme drugiej. Ożenił się jednak z córką swojego brata Arystobula, czyli wnuczką Heroda Wielkiego. Ona dostała imię po swoim dziadku, Herodiada. Był to taki rzymski zwyczaj. Na przykład dzieci Juliusza dostawały imię ojca, chłopcy Juliusz, a dziewczynki Julia. W dynastii Heroda wielu synów i wnuków Heroda dostało imię Herod, a jego wnuczka dostała imię Herodiada. Czy była podobna do dziadka? Herod Wielki zabił wiele osób, między innymi trzech swoich najstarszych synów. Herodiada była córką trzeciego z nich, czyli Arystobula. Wyszła za mąż za czwartego, czyli najstarszego z żyjących. Być może myślała, że jej mąż, który był także jej wujem, zostanie następcą Heroda Wielkiego. Jak jednak mówiłem, przeszedł on do historii jako Herod bez ziemi. W Biblii używa się jego drugiego imienia Filip. W Ewangelii Mateusza, czternasty rozdział, wersety trzeci i czwarty, czytamy o tym, że Herodiada go opuściła i wyszła za mąż za jego brata Heroda Antypasa. Biblia opisuje, że ten ślub był krytykowany przez Jana Chrzciciela. Jak pewnie wiecie, Mateusz w swojej Ewangelii opisuje, jak córka Herodiady i Heroda bez ziemi, ta córka miała na imię Salome, jak ta córka tańczyła przed Herodem Antypasem, czyli swoim ojczymem. Obiecał jej on wtedy cokolwiek zechce, a ona za namową swojej matki Herodiady poprosiła o głowę Jana Chrzciciela. Herod bez ziemi był czwartym synem Heroda Wielkiego, a Herod Antypas szóstym. Pominęliśmy piątego, czyli Heroda Archelausa. Został on wymieniony w Biblii tylko raz, bo rządził bardzo krótko. Mateusz wymienia go jako powód, dla którego po powrocie z Egiptu Józef i Maria nie zamieszkali w Betlejem, ale udali się do Nazaretu w Galilei. W Mateusza drugi rozdział, werset dwudziesty drugi czytamy: A gdy usłyszał, chodzi o Józefa, a gdy usłyszał, że Archelaus króluje w Judei po ojcu swoim Herodzie, bał się tam iść.
Herod Archelaus był następcą ojca i był tak samo okrutny jak on. Dlatego Oktawian August pozbawił go władzy i skazał na banicję. Królem został Herod Antypas, o którym już mówiłem przed chwilą. Herod, który rządził przez większą część życia Jezusa, a także w okresie opisanym w dziejach apostolskich, tym Herodem był właśnie Herod Antypas. Jego brat, czyli Herod Archelaus, stracił władzę, a Rzymianie ustanowili nad Judeą swój nadzór w postaci namiestnika. Herod Antypas dalej jednak był władcą Galilei. To właśnie on ożenił się z Herodiadą, żoną swojego brata Heroda bez ziemi, albo Heroda Filipa. A gdy go za to krytykował Jan Chrzciciel, kazał go uwięzić, a później za namową córki swojej żony Herodiady kazał go zabić. Gdy przed Piłata, czyli rzymskiego namiestnika w Judei, przyprowadzono Jezusa, nie za bardzo chciał go sądzić. Ucieszył się więc, gdy się dowiedział, że Jezus jest z Galilei i kazał odesłać go do Heroda Antypasa. W Łukasza dwudziesty trzeci rozdział, werset siódmy czytamy, że gdy Piłat dowiedział się, że jest poddanym Heroda, odesłał go do Heroda, który w tych dniach był właśnie w Jerozolimie. W ten sposób omówiliśmy sześciu synów Heroda Wielkiego. Pierwszych trzech kazał zabić sam ojciec, czwarty, zwany Herodem bez ziemi lub Herodem Filipem, jest znany jako pierwszy mąż Herodiady i ojciec Salome. Piąty to Herod Archelaus, który panował, gdy rodzice Jezusa wrócili z Egiptu. A ponieważ był tak okrutny jak jego ojciec, Oktawian August skazał go na wygnanie. Najważniejszy jest więc szósty syn, czyli Herod Antypas, o którym Biblia wspomina wielokrotnie. Wnukami Heroda Wielkiego zajmę się w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli interesuje Was historia, to zapraszam Was także do innych podcastów historycznych, które prowadzę. Linki do tych innych podcastów będą w notatkach. Teraz dziękuję Wam już za wysłuchanie do końca i zapraszam niedługo do kolejnego odcinka. Do usłyszenia.